Paweł Żelazowski kontra Artur Piotrowski.
Czuję teraz naprawdę wielki głód walki, związany oczywiście z tą ostatnią porażką, ale i nie tylko, miałem długą przerwę, także chcę się pokazać jak najlepszej strony, bo mam do tego świetną okazję.
Paweł Żelazowski siedem razy z rzędu zakończał swoje walki jako zwycięzca. Ostatnim razem przyszło mu poznać gorycz porażki. Rozpoczynając swoją przygodę z organizacją F E N, zrobi wszystko, aby powrócić na zwycięską ścieżkę.
Wiem, że muszę wiele rzeczy poprawić i będę poprawiał prawdopodobnie do końca moich, do końca mojej kariery, bo po to się właśnie trenuję.
Jak zacząłem trenować, to, to po prostu stał się styl życia. To już to jest jak adrenalina, to uzależnia. Jak człowiek posiedzi parę dni w domu, to już nie może wytrzymać. Coś się z nim dzieje nie tak i zaraz musi lecieć na trening z powrotem.
Stawia wszystko na jedną kartę. Chce pokonać Pawła Żelazowskiego i pokazać, że to właśnie on zasługuje na to, żeby stać się w przyszłości gwiazdą F E N-u.
Adrenalina jest straszna, jak się wchodzi do klatki i czuje się, zamyka się oczy katman, smaruje wazeliną brwi, to już wtedy jest coś takiego, czy wyłączam całkowicie i myślę tylko już o przeciwniku i o walce. To jest niesamowite uczucie do pisania, także to trzeba poczuć na własnej skórze. Faworytem na pewno jest mój przeciwnik, on jest wysoko w rankingach w Polsce. Ja nie jestem, miałem długą przerwę w walce, także mnie tam nie ma w rankingach nigdzie. On na pewno jest faworytem, ale mi to w ogóle nie przeszkadza. Nawet mnie to nakręca bardziej, tym bardziej, że walczę u siebie.